Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was na bardzo nocnym live'u. Live'u, bo jest w sumie dwudziesta druga czterdzieści trzy, mam live od prawie czterech godzin, ale dostałam od kochanego Angelka, Angelku, dziękuję! Grę o jakże znacznym tytule, który widzicie na ekranie. Nie będę się łamać swą angielszczyzną, natomiast polega ona na tym, że jesteśmy ekshibicjonistą w zarąbiście zielonych skarpetkach, na boso i prochowcu i musimy się przed paniami, to co robią ekshibicjoniści. E, nie wiem, czym tu się steruje. Ej, tu są... Tu są skiny, mogę mieć maskę Bat... Mogę mieć maskę z, z krzyku, jeżeli błysnę pięciu osobom naraz. Tysiąc punktów, in office, e, dwieście pięćdziesiąt... Niegrzeczny Mikołaj! Diabełek! Dra... Nie. Nie, nie będę koniem Pizza Boy. Szkot. Czy Szkot podwija... Okej. Zapowiada się, że troszkę sobie pograłem w tę grę. Ale czekajcie, bo gdzieś tu się jeszcze wybierało tego w, w, w cenzurkę właśnie. Się zastanawiam. Sadomaso chomik? Ten kawał mięsa też był dobry. Mogę mieć ufoka, mogę mieć tęczę. Myślę, że weźmiemy sadomaso chomika, chomika, chociaż oczywiście ten, ten, ten. Ee... Like nose. No cześć. Mistrz kamuflażu dwa na dziesięć. Holz. Ha, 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 ha. Patrzcie, drogie panie. Patrzcie i podziwiajcie, bo nie wszędzie taki bydlak jest. Napatrz się, maleńka. Tak, jesteś moja! Uuu, nie! Kurwa. Kombo tracę!
Tak, dziewczynki, to... I tak jestem podjarana! No czekajcie, bo tutaj były te dwie, to można było zacząć tutaj.
Oh yeah.
I ten już się ode mnie odstosunkowywuje. Nie, bo się... Zahaczyłam się o drzewko. Wszystkie pragną mojego dynksa!
Oh yeah.
<laughs> Nie, ta gra jest zajebista.
Oh yeah.
W ogóle tam jest napis Żodyn. Trzask, kurwa, stój, towaru. Patrzcie, panienki. No zobaczcie, no one mnie kochają, no. Jak to było, każda pragnie mojego nagania. Kurwa, feministka mnie dorwała, nie?
Oh yeah. Oh yeah.
Tak, dziewczynki, tak, właśnie. Aj. Ale sześćdziesiąt trzy tysiące już, nie jest źle, nie jest źle. Źle zaczęłam, źle zaczęłam. Miałam tu zacząć od tych dwóch. Wortch. Szlak. Ajajajajaj. Ej, ta gra wciąga, to jest... To jest chyba najgorsze. Tak, drogie panie, wiem, że to lubicie, tak.
Tu są dwie.
Oh yeah.
Nie, zablokowałam się u kwiatka, nie!
Yeah.
Fuck! Ale żebym się tam o tylko kwiatka nie zablokowała, no. Panowie policjanci też są pod wrażeniem, od razu wyciągają pały i chcą mnie bić.
Yeah.
To ja teraz tym zamacham. Tak, panienki, tak! Nie! A no! Oj tam, oj tam, dobry ekshibicjonizm nie jest zły.
Yeah.
Patrzaj, tak. I know you like it. O coś tam zahaczyłam niby. E? Szlak, no. Odblokowałam już szopa. Spróbujemy w szopie. Gdzie to jest dużo pań? Tutaj. Jesteś blisko policjant, ale wortch.
Oh yeah. Yeah.
Fuck, się zablokowałam. Ale siedemdziesiąt osiem tysięcy, no. Yo, hello pan... Nienki.
Oh yeah.
Popatrz na tego, tak, wiem. Tak, to jest to. Twój mąż takiego nie ma.
Yeah.
No i feministka, no kurwa, no. Feministki są najgorsze. Tu jest jeszcze coś. Okej.
Oh yeah.
Aj, dostałam bitch slapa. Feministkom nie pokazuję, pierdolę.
Yeah.
Albo dobra, no patrzcie się.
Oh yeah.
Tłumy szaleją.
Yeah.
To chyba naprawdę ma jakiegoś bydlaka skurwiela. Ajajajajaj, ale przybiłam tysiaka. <laughs> Okej. Mamy muzeum, lecimy na muzeum. Specjal <laughs> ekshibicjonizm, kurwa. Jaka trofka. Drogie panie, czy jesteście gotowe zobaczyć moją mumię? Chyba były.
Oh yeah.
Oj tak, maleńka, takiego eksponatu jeszcze nie widziałaś.
Yeah.
Jaki kombos, kurwa! Sorry. Patrzcie. Kurwa, znowu mnie goni ta. Nie. Tu ich jest jeszcze dużo.
Oh yeah. Yeah.
Szlak. Zrobimy sobie jeszcze jedno podejście. Nie, kurwa.
Oh yeah.
Szlak.
Yeah.
No zawsze się w coś wpierdolę.
Oh yeah.
Zaszalały dziołszki.
Yeah. Oh yeah.
Krab, no. Ale zobaczymy, czy mi się odblokowała następna lokacja, czy jeszcze nie. A są tylko te trzy? Skoczymy sobie jeszcze raz do muzeum. Muszę wybrać miejsce, gdzie jest ich najwięcej. To chyba jest tutaj.
Yeah. Oh yeah.
Ej, zobaczcie, ale ekshibicjonist... Te ekshibicjonistki, <laughs> kurwa. No to za kurew, no! Za mało ci pokazałam.
Oh yeah.
Szlak, no. Zerknę na stroje, ale wydaje mi się, że jeszcze nic nie odblokowałam. A nie to, to. Mam maskę z krzyku! Dobra, to się przelecimy do biura. Nie no, kurwa, zajebiste.
Oh yeah. Yeah.
Oh yeah.
Nie, się dałam zapędzić w kozi róg!
Yeah.
No tak trochę przypomina Reapera. Dobra, myślę, że sobie jeszcze skoczymy może z tą maską do sklepiku. W ogóle, jaki kurwa ten... A, gra mi się skraszowała. E, to skoro gra się skraszowała, to myślę, że to jest idealny moment, żeby skończyć dzisiejszego live'a po w sumie czterech godzinach. Jeżeli komuś się gra podoba, chcecie więcej, to wiecie. I standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane, pozdrawiam was, kina, trzymajcie się i cześć!